Witajcie, kochani. No, dzisiaj zaczynam dzień od odbioru przesyłek i od miejsca mojego zamieszkania to musiałam przejść przez cały deptak, aż w końcu znalazłam. Mam swoją przesyłkę i jeszcze po jedną idę dzisiaj. Jejku, kochany, ile człowiek się czasami może naganiać, <laughs> nie planując. O, proszę bardzo, tak wygląda u nas w Polsce. Tak są właśnie ciuchy przechowywane właśnie w tych skrzynkach PCK, czy jak to tam wygląda. Sami widzicie, nie? No, o, proszę bardzo. To jest nie do pomyślenia, żeby w ogóle w Niemczech była taka sytuacja. Proszę bardzo. No, niby są te firmy, działają, niby oczyszczają, no bo oczyszczają, ale no nie do końca to jest u nas tak jakoś nadzorowane. Ludzie nie zgłaszają tego. No i tak to wszystko wygląda, nie? O. No i tutaj przez ten cały deptak, tam, tam, hen, hen. <laughs> Dobra, dobra, Bella, nie narzekaj, nie narzekaj. A tutaj jest kościółek. No tutaj już co niektórzy znają te tereny, bo ja chodziłam do jednej pani tutaj do opieki. O tam, dalej, do jednego z tych bloków. Też przemiła, przekochana pani. No, tutaj w ogóle mi się bardzo podoba ten skwerek zrobiony, bo jest tutaj dość zadbany. Pani tutaj trzepie, nie wiem, sweter, czy nie wiem co. O, tutaj była fontanna. Tu bardzo dużo gołąbków się zbierało, bardzo dużo gołębi. Ludzie tak siedzieli sobie na tych ławeczkach i karmili je. O, to było właśnie tutaj takie skupisko dla gołąbków. A teraz jest pusto, bo nie ma tej fontanienki. Ona już od dawna jest nieczynna. Nie wiem też dlaczego. Wszystko zamykają, wszystko psują, niszczą. No ja jestem taka czasami narzekająca, bo wkurza mnie po prostu coś takiego, że niby to ma wszystko mieć porządek, a niestety jest inaczej. No, a tym deptakiem się przyjemnie idzie. No ale ja tylko mówię, że przesyłka powinna być tam, gdzie najbliżej mieszkam, bo dosłownie mam kilka kroczków, jak to się mówi, a tam ten automat cały był zablokowany i No i przekierowują do innego miejsca. Nie wiem, gdzie mam pójść, tędy czy tędy, ale generalnie jest tak przyjemnie, prawda? Tutaj na tym deptaku, słuchajcie, to kiedyś to był taki ryneczek się wzdłuż takie stragany stały i można było i to, i tamto kupić, i warzywa, i owoce, i ciuszki, i różne takie pierdołki do domu. Wszystko też zlikwidowali, zakaz, nie wolno. Co nie wolno? Przecież to wszystko powinno być dla ludzi, chociaż odrobinę radości odbierają ludziom, odbierają cały czas tą odrobinę radości. No i tą chwilę szczęścia, że mogli się tutaj ustawić, załóżmy 2 czy 3 razy w tygodniu i tak, wiecie, pohandlować, porozmawiać z ludźmi i tak dalej. Ojejku, kochany. No. Te drzewka fajnie rosną. Ładnie są przycięte. No to mi się podoba akurat. To jest zrobione według mnie z głową również. No. Jest tutaj sporo zieleni, a szczególnie w maju, bo jak ja tutaj przyjechałam w połowie maja ze zlecenia, to bardzo jest zielono. Bardzo te moje osiedle jest tak zazielenione, że jak ja patrzę z okna, to normalnie zielono mi. <laughs> No. O, spójrzcie tutaj. No właśnie tutaj tymi alejkami szłam. Do tej pani chodziłam, a wyobraźcie sobie, że kiedy to było 12, a ja 14 wyjeżdżałam ze Szteli i właśnie miałam wiadomość, czy ja mogę przyjść właśnie do tej pani tutaj, do której chodziłam, a ja mówię, jejku, kurczę, no nie dam rady, bo dopiero 14 wyjeżdżam. No ale na razie jestem w Polsce i jakby coś, to ten pan, to nie jest syn, to jest bratanek tej pani, to wtedy da mi znać, pytał się, ile będę. A ja mówię, że no miesiąc to na pewno będę. No to w takim razie jak będzie potrzeba, to będzie dzwonić, no bo on też musi wiedzieć, czy ja jestem na miejscu, wiadomo. No i tutaj ten lasek, no to normalnie tu pięknie pachnie. Fajnie, tutaj jest ten plac zabaw dla dzieci. Też dosyć ładnie zrobiony, bo jest czysto chociaż. No.
Ptaszki śpiewają. Nie no, w Polsce no są miejsca tak przepiękne, że można sobie zrelaksować się, odpocząć. No i spędzić fajnie ten czas. No, a powiem wam, że firma dzwoniła do mnie wczoraj. Tak. No i się pytała, czy ja wrócę do mojej seniorki. A ja mówię, no ale, no bo druga babeczka, ta, która zleceń szuka, dzwoniła i ja mówię, że rozmawiałam z tą drugą moją koordynatorką. A ona mówi, tak, tak, ale ja wiem, wiem, tylko ja się pytam, bo rodzina czeka na panią. A ja mówię, jak to czeka na mnie? Tak, oni na panią czekają. No dobra. No to mam już wiadomość taką, że śmiało mogę jechać. Od wczoraj. Tak, od wczoraj jest pani opiekunka, pojechała tam, czyli moja seniorka jednak nie jest sama i do 23 czerwca będzie na tamtym zleceniu, gdzie byłam. Więc ja do końca tego miesiąca, do końca maja mam dać znać, czy ja tam wrócę. No ja powiedziałam, że z tym moim małym jakby remontem, to właściwie to taki pseudoremont, bo przede wszystkim to będzie malowanie pokoju, a potem nie wiem, jak daleko dalej się posunie ten mój remoncik w mieszkanku. No więc powiedziałam, że to jest jeszcze te 2 tygodnie są, to do końca miesiąca powinnam dać znać, czy ja tam wrócę, czy nie. Bo powiem Wam szczerze, że jeżeli tam seniorka na mnie czeka, no i mam tą akceptację taką, dostałam bardzo dobre referencje, to nie wiem, czy nie pojadę, ale jak pojadę, to na miesiąc, też nie dłużej, bo później obiorę inny kierunek. No i takie siupy, nie? No więc powiedziałam mojej koordynatorce, ja to właściwie takie dwie mam właśnie te koordynatorki, które zawsze się kontaktują ze mną odnośnie zleceń. No i powiedziałam, że jeżeli posunie się dalej ten remoncik mój, no to wtedy oni będą szukać dla mnie innego wyjazdu, a jeżeli ja się zdecyduję, no bo właściwie tak, do końca miesiąca, ale to jeszcze będzie pół miesiąca czerwca.
Także wydaje mi się, że no mam, nie mówię, że nie pojadę. Może się zdecyduję tam jeszcze raz wskoczyć. No to sobie jeszcze bym pojechała raz do Kilonii. Pojechałabym sobie może tam w drugą część Kilonii, tam nad morze, gdzie tam jakaś tam latarenka jest. No zobaczę, tam na pewno coś tam by... No przede wszystkim byłby spokój. Ja już bym wiedziała, na co jadę. Także no... No i bym po tym lesie chodziła, no. Nie wiem, dobra, zastanowię się, bo wiecie, jaka ja jestem, ja to lubię coś nowego dla oka. Może wy mi jakoś podsuniecie pomysł, doradźcie mi, co mam w tej sytuacji zrobić. Czy jechać w to samo miejsce, czy jednak zmieniać? No ja jestem raczej za tym, żeby zmieniać, ale no ten miesiąc to jest miesiąc i zawsze znowu taka siorka wpadnie, nie? No zobaczymy. Napiszcie mi, co o tym myślicie, co o tym sądzicie. Ja na razie mam mojego przyjaciela u siebie. No jeszcze kilka dni będzie. No i od nowego tygodnia wchodzimy na ten mój mały remoncik. Trzeba będzie zakupić materiały. No i zakasać rękawy i robić. <laughs> No może i ja coś tam pomogę zrobić. Przy okazji się nauczę. Ja lubię. Ja lubię takie rzeczy robić. A co tam? No. No dobra, kochani, idę teraz po drugą przesyłkę, bo kupiłam sobie takie... Właściwie cały rok na okrągło można w tym chodzić, bo kupiłam takie ni to sukienko, tuniki, takie luźne, słuchajcie, i one zawsze trzymają jakiś tam fason, charakter jakiegoś takiego wyglądu, czy jakieś tam trapery bym założyła, czy jakieś tam buciory, wiecie, no to fajnie po prostu powinny wyglądać te luźne tuniczki. No i zobaczę. A to wszystko, słuchajcie, na tym portalu sprzedażnym, to tam sprzedają dosłownie, no, słuchajcie, cena 30 zł za rzecz nową bez metki, jak piszę, tak, no to ta rzecz jest nowa. Nawet gdyby ona była raz ubrana. Ale dla mnie ta rzecz jest w stanie idealnym. Ja bardzo dużo też kupuję normalnie nowych rzeczy i to są dosłownie za no małe pieniądze. Po co ja mam tam wydawać 150, 200 czy 350 zł za coś, co założę i już może mi się, załóżmy, po miesiącu rozwalić, to odkleić, coś tam pruć. Po co, na co? Ja te pieniądze wolę sobie przeznaczyć na zupełnie coś innego.
No ale takie jest moje zdanie. Ja jestem zadowolona zawsze z zakupów. Zawsze coś tam ponoszę chwilę i sprzedam. I znowu, i tak się kręci. Tutaj kawałeczek przeszłam. Tutaj jest przedszkole, takie też drzewka, zobaczcie, fajne. O, tutaj na szydełku prace są dookoła pnia przyczepione. Też miałam filmik, jak to powstawało, jak były robione te dekoracje. No, warsztaty szydełkowania. Tutaj następna praca. Zobaczcie, a tutaj już, tak jak pamiętam tamte prace, to jest zupełnie kilka prac nowych, widzę. No i przy przedszkolu wywieszone. No niech się dzieci, ludzie cieszą, że jest coś innego. Tak, ja jestem jak najbardziej za czymś takim. O, zobaczcie tutaj, o. No. Na wierzbie. Nawet na słupie latarni jest coś takiego, o. No i dobrze, trzeba światu pokazać, co się robi, a nie. No, powiem wam, że dosyć sporo tego wszystkiego jest. Ja to tak pokazuję, bo może kogoś zainspiruje, kto robi na szydełku, drutach. O, spójrzcie, taka wierzba wysoka, przepiękna. Brzoza. To jest brzoza, Bella. No bo mi się podobają właśnie wierzby i brzozy i tak o tej wierzbie, nie wiem, tak mi na myśl przyszła ta wierzba, a przecież to jest brzoza. Biały ten konar jest, biała kora, o. I tak to wygląda. Jak ktoś ma ogródek, to też może sobie coś zrobić na drutach, powiesić, przypiąć na drzewku. A co? Nie wolno? Wszystko wolno. Prawda? To co dobre, to wolno. Tu patrzcie, jakie kombinacje, pompony, jakieś takie pseudopompony. No może kogoś to po prostu jakoś zainspiruje. Ja to pokazuję wszystkim. Nie wszystkim musi się to podobać oczywiście, wiadomo. Tutaj patrzcie, jaka bomba. <laughs> Ojejku, jakie fajne to jest. No. I pciółka, i żabka.
O, proszę, jakie tutaj jaskrawe kolory. No, kwiatki poprzyczepiane. Tutaj motylek. Żywe kolory. No, proszę, jaki motylek. No i można się wykazać swoimi zdolnościami. Następna praca. Następna praca. O. Kwiatki, kwiatuszki. Kto z Was umie na szydełku robić? O, na pewno nie jedna z Was umie. A swetry robicie na pewno, kapciuszki, skarpety. O. I tutaj w tym bloku przez okna ludzie patrzą sobie kolorowo, chociaż jest dla oka. Proszę, następna praca. Nawet śmietnik jest przyozdobiony. No, żeby ludzie mieli przyjemność wyrzucania śmieci nawet. O, widzicie? No, ale tych prac się tutaj naprawdę zebrało. O, tutaj jest nawet miejsce. A nie, tutaj ten grzyb przerósł tutaj tą pracę szydełkową. Grzyb taki drzewny. No tutaj patrzcie, jak obficie. Ja cię kręcę. No i teraz już drzewa też ubierają w sweterki. Nie tylko zwierzątka, ale i rośliny, drzewa. I tutaj kilka jeszcze wam pokażę. No, to jakie zarowiaste. Oj, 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 oj. Aż jasno mi się zrobiło w oczach. <laughs> A to są takie druciki owinięte jakby taką włóczką wiskozową czy coś. No i jeszcze kilka kotków. O, proszę, jakie koty. Kocurki, koty. O, no i tak to wygląda. O, ogonek jest, ogonek jest, jaki długi. No i na wesoło. Fajnie? Fajnie. Fajnie, a co nie fajnie? Fajnie.
Wejdę zaraz do sklepu, kupię pieczywo, bułeczki jakieś. No i co? I na razie tyle z dzisiejszego dnia wam powiem. I do usłyszenia. No, dobrej pogody wam życzę, bo wcale nie jest aż tak ciepło, jakby się chciało, ale dla mnie jest ok. Jejku, jak fajnie Pawełek pokroił tutaj pieczarki, szpinak i będziemy robić jedzonko. No, to jest wymysł mojego kochanego przyjaciela Pawełka. Słuchamy sobie YouTubasa. Tutaj popijemy sobie <laughs> drineczkami. Delikatnie, delikatnie. A tutaj już mamy gotową patelenkę. Tu są pokrojone też pieczareczki z cebulką i na razie wrzucamy to. No, to jest wymysł mojego przyjaciela. On miał to robić, ale dobra, przejęłam ster. Tutaj cebulka musi się zeszklić, troszeczkę tutaj te pieczareczki podrumienić, a potem przyjdzie na to szczaw. Co ja mówię? Jaki szczaw? Szpinak! <laughs> No faktycznie, szpinak. No ja nie mogę. Oj, Bella, Bella. Tu jeszcze dorzucamy, tak? No dobra. O, to będą takie dwie porcje, nie? No dobra, dorzucaj tutaj. To co to w końcu jest?
Szpinak.
Szpinak. I wymieszać, tak?
Tak.
Ale zobaczcie, jak fajnie. No i co do tego jeszcze przyjdzie?
No jeszcze szpinak zetnę.
Jakaś śmietana czy coś? Aha, szpinak ma się ściąć, dobra. Już wygląda smakowicie, widzicie? No i przyprawiamy. Uwaga, leci sól morska, tak? Jakaś, tak? Już, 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 nie zasłono, nie zasłono. <laughs> Teraz leci pieprz. No, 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 z umiarem, z umiarem. No dobra. I do tego makaron. I to wszystko będzie? A sera nie dodamy nic?
Nie. Nie.
Nie?
Jajko jedno.
Aha, jedno jajko. O kurka wodna.
No ale ja to nie
Dobra, zobaczcie, jak ładnie to wygląda. No mamy taką dosyć dużą patelnię, bo taką głębszą Paweł chciał. Dobra.
A tutaj nać kawał troszeczkę, kilka listków Paweł potrachał, bo on tak mówi, czyli pociął troszeczkę, bo to będzie na wierzch, jak już będzie makaron na talerzu. No, mieszaj, mieszaj, mieszaj. Widzisz, jaka duża patelacha? Ma mniejszą też. No dobra, to na razie odstawiamy i teraz ugotujemy makaron. Przypominam, że jeszcze do tego dojdzie jajko. A potem wam pokażemy, jak to <laughs> będzie gotowe na talerzu. Śmieję się, bo jestem przeszczęśliwa, że nie jestem sama i że sobie razem tutaj pichcimy.
Trochę.
Tutaj już przygotowana jest woda do gotowania makaronu. No dobrze, tutaj już wstawiam wodę. Ten makaron będziemy gotować. Tutaj wrzucę ten makaron nitki, bo zostało mi jeszcze pół paczki. To nam wystarczy na dwie porcje, to tam spoko. Ojejku, słuchamy tutaj podcastu takiego kryminalnego. Ojejku, co to tam się dzieje? No dobra, to nieważne. On jak zmięknie tutaj tam na dole, no to ja po prostu jego tak troszeczkę zegnę i on się w końcu całe te nitki zmieszczą w garnku. Jak to jest fajnie z kimś być, wspólne te jedzenie, śniadanie, obiad, kolacyjkę sobie upitrasić, jak to się mówi. No to jest po prostu coś wspaniałego. Być z kimś i się cieszyć każdą chwilą. Tutaj przyprawy zostały wrzucone oczywiście do tego szpinaku. A przypraw jest troszeczkę. Przywiozłam też z Niemiec troszkę. O, świeża natka pietruszki jest? Jest! Ha, ha! O, widzicie? I tutaj już on się zgina i zaraz mi się schowa w garnku. No ale ja wam tego chyba nie muszę mówić, bo przecież każdy wie. O, i on już jest, ten makaron sobie tu w garnku. Cały się zmieścił. Tutaj na razie wbiłam jajko, ale zobacz, Paweł, jak ono wychodzi tutaj na zdjęciu takie jasno-żółte, a jest w ogóle bardzo ciemne, nie? Dziwne. W każdym bądź razie jest jajeczko z ciemnym żółtkiem. No już, już mieszamy. Przykręć mi tutaj ten palnik. Dobra. I co teraz?
I teraz Paweł dorzuca makaron. To wszystko chyba dorzucisz, nie? Dobra, makaron wymieszamy z tym wszystkim. Paweł miesza, tak. Dobra. <laughs> Twierdzi, że za mało tego szpinaku. Dobra, może za mało, ale to tam przecież jest co jeść, to tam najwyżej się coś tam innego zje. No. No i tak to wyszło, słuchajcie. No i co, mało? Przecież tego wyszło bardzo dużo. Teraz przyszła jeszcze pietruszka świeża. No i co? I na talerz. I do tego przyjdzie sos czosnkowy. No dobra, to wcinamy. Buziaki, kochani. Tada!